Siemano, Dawit. Dzisiaj trochę z inną fryzurą, jak możecie zauważyć. Mianowicie wkurwiały mnie już te włosy, więc ja po prostu związałem i no tak teraz wygląda, nie? Więc no, dzisiaj chcę wam przedstawić, jak możecie schudnąć szybko i efektywnie. To jest taki proces, którego ja po prostu użyłem. <clears throat> Będzie on trochę inny, będzie trochę zmodyfikowany, bo ja miałem trochę inną historię, zaraz wam ją opowiem. Miałem trochę inną historię, no i ale i tak mi się jakoś udało, nie? Zrobiłem to w sposób, który się nie powinno tego robić, ale <laughs> i tak mi się udało, nie? Więc no. Więc teraz chcę wam przedstawić tą moją historię o tym, jak byłem gruby, o mojej zmianie, no bo po prostu wierzę, że po niej zrozumiecie, jak możecie schudnąć, zrozumiecie lepiej cały proces, wiecie. No i po prostu będziecie mogli sobie wyobrazić, jak ja to zrobiłem, jak wy możecie to zrobić, jak to będzie u was wyglądało, nie? Więc no, już zaczynamy. Więc zaczęło się to jakoś 5 czy 6 lat temu, już nie pamiętam dokładnie, gdzie właśnie byłem taki, wiecie, w chuj tłusty, po prostu byłem taki, no obszerny byłem taki, nie? Trochę. Może wiecie, nie aż tak, ale no tak myślę z 10-15 kilo miałem takiego tłuszczu, albo przynajmniej tak z 12 myślę na pewno. Więc ciągnęło, wiecie, się to tak przez lata, wiecie, przez 3-4 lata się to ciągnęło. No i jak każdy pewnie miał ten moment, staje się zmotywowany, wiecie, kurwa, dzisiaj zmieniam swoje życie. Na pewno to znacie, tak obstawiam. Każdy miał ten moment, a jak go nie mieliście, to na pewno go dostaniecie. <laughs> No i wiecie, no zaczynam robić, wiecie, pompki, brzuszki, przysiady, zaczynam ćwiczyć bardzo ciężko, zaczynam, wiecie, mam atlas u góry, mam taką siłownię, taką mini siłownię u góry, zaczynam to ćwiczyć, ćwiczyłem po każdego dnia, przychodziłem ze szkoły, wiecie, no i kilka dni tak robiłem. No i któregoś dnia się budzę i no dobra, dzisiaj nie ćwiczę, bo mnie wszystko boli, nie? <laughs> I już nigdy potem nie poszedłem na ten strych, nigdy nie zrobiłem żadnej pompki, tylko wróciłem do grania w gry i po prostu siedziałem i tyle. Więc no niestety zmotywowany ja się poddał, <laughs> no i nie chciał dalej walczyć o swoje, wiecie, ciało. Ale potem właśnie przez te kilka lat byłem właśnie dalej gruby. <clears throat> No i przychodzi tutaj ten przełomowy moment, czyli maj 2022. To jest ten moment, w którym się zmieniłem, w którym, nie wiem, mój umysł po prostu się zmienił. I ten moment myślę, że będzie jednym z takich najważniejszych w moim życiu, bo to mnie zmieniło kompletnie, nie? Więc w tym maju stało się coś takiego, że po prostu no, zakochałem się w pewnej dziewczynie.
No i wiecie, zacząłem ćwiczyć znowu, ale teraz miałem jakby powód, dla którego chciałem ćwiczyć, chciałem jej się przypodobać, nie? Mianowicie zacząłem ćwiczyć, wiecie, pompki, przysiady, brzuszki znowu, na rowerku jeździłem, na co jeszcze robię, na orbitreku, na siłowni jeździłem, wszystko robiłem, nie? Zacząłem robić biznes jeszcze, SMMA, zacząłem robić copywriting, zacząłem robić edytowanie wideo, wszystko po prostu <laughs> robiłem, nie? Wiecie, no. <clears throat> No i potem poszedłem do niej, powiedziałem jej to, co miałem na myśli, nie? No i na początku się zaśmiała, <laughs> ale potem zdała sobie sprawę, że to jest na serio, nie? No i potem się to tak ciągnęło przez jakieś 5 do 8 miesięcy, coś w tym stylu, 5, 5, 7, coś takiego. Więc to się tak ciągnęło, ja dalej tam próbowałem do niej, wiecie, po prostu uczucia dalej tak się paliły we mnie, nie? No ale nic z tego. No ale jedna rzecz cały czas się mnie trzymała, nie? A to było ćwiczenie. Cały czas ćwiczyłem, więc widzicie, jak ja zacząłem. Ale cały przez ten czas, jak właśnie próbowałem, jeździłem na siłownię co drugi dzień i na przykład jeździłem poniedziałek, środa, piątek, a wtorek, czwartek i sobota ćwiczyłem w domu, nie? Więc dosyć, dosyć ciężko, 6 razy w tygodniu, a w niedzielę robiłem sobie brzuch czy coś takiego, więc 7 razy w tygodniu ćwiczyłem. Naprawdę fajnie. Fajnie było. Takie życie było spoko bardzo. No i po prostu wyglądałem lepiej niż kiedykolwiek w moim życiu, nie? Teraz na przykład wyglądam lepiej niż kiedykolwiek w moim życiu, ale na przykład w ten czas, jakby po tym roku, jak już jej to powiedziałem, to już wyglądałem naprawdę bardzo dobrze, nie? Rok po tym był już świetnie. Ale naprawdę się cieszę, że z tego nic nie wyszło, bo <laughs> kurwa, nie chciałbym z nią być. Szczerze, przynajmniej teraźniejszy ja nie chciałby z nią być, może przeszły ja by chciał z nią być, ale szczerze dobrze, że z nią nie byłem. No, ale nie byłbym po prostu, gdzie teraz jestem, nie wyglądałbym teraz jak teraz wyglądam, nie? Wiecie, o co chodzi. Jest dużo aspektów, które by się zmieniły. Na pewno nie odkrył właśnie tego, że mogę robić YouTube'a, że moim przeznaczeniem jest może mówienie. No nie odkryłbym tych rzeczy po prostu, bo no, chociaż nie wiem w sumie. <clears throat> Może bym ja odkrył, ale wątpię, bo w sumie nigdy się tego nie dowiemy, bo już drugi raz takie coś się nie stanie, nie? No więc to była moja historia, a teraz już przejdźmy do Twojego przypadku. Więc na początku chcę Wam przedstawić, czym jest w ogóle chudnięcie w nauce. Więc chudnięcie w nauce to jest spalanie tkanki tłuszczowej. No każdy to chyba wie, ale po prostu powtarzam to, bo myślę, że to jest ważne. Każdy powinien to wiedzieć, każdy powinien to trzymać sobie w głowie, nie? Więc No tkanka tłuszczowa jest z czego zbudowana? No oczywiście z tłuszczy, nie? Ale tutaj ludzie bardzo często mylą, że tłuszcz, jak jedzą tłuszcz, to się stają grubi. A tak nie jest. Jak jecie węglowodany, to wtedy grubniecie. Więc to musicie zapamiętać, to jest bardzo ważne, bo tłuszcz jest dla nas zdrowy, bo pomyślcie sobie o naszych przodkach, nie? Jak oni jedli. Oni jedli, kurwa, wiecie, zabijali na przykład dzika i taki kawał mięcha, nie? Na kości, wiecie. To było bardzo tłuste. No i co? I oni byli o wiele zdrowsi od nas, nie? Więc <clears throat> po prostu zwracajcie uwagę na węglowodany, a nie na tłuszcze. Tłuszcze są dla nas bardzo zdrowe, więc jeżeli widzicie coś, że ma mniej zawartości tłuszczu, nie kupujcie tego, bo oni tam po prostu dali cukier zamiast tych tłuszczy, nie? Bo no, odtłuszczają to i żeby to smakowało dobrze, bo to smakuje jak gówno potem, <laughs> to dodają cukru oczywiście. Więc kupujcie tylko jakby rzeczy, które są takie pełnotłuste, na przykład mleko kupujcie tłuste, a nie takie 1,5% jak moja mama kupuje na przykład. Czy na przykład niebieskie jest jeszcze, ona chyba jest jeszcze, ona chyba ma jeden z tego co pamiętam, chociaż nie wiem. Ale w każdym bądź razie nie kupujcie rzeczy, które mają dużo węglowodanów, tylko kupujcie rzeczy, które mają dużo na przykład tłuszczy, białka, coś takiego, bo właśnie węglowodany są tym, co was jakby tuczy, nie? Tym, co po prostu jest, tym, co po prostu sprawiło was grubym, więc jeżeli przestaniecie to jeść, to będziecie chudnąć, nie? W sensie nie chodzi tutaj konkretnie o to, zaraz wam wytłumaczę jeszcze, ale po prostu pamiętajcie o tym, że od węglowodanów zgrubniecie, a od tłuszczy i od białka, od czegoś innego to tam raczej nie. No bo po węglowodanach, jak zjecie na przykład, załóżmy macie makaron, makaron jest w ogóle ma w chuj węglowodanów, tak szczerze, z tego co wiem. I ja lubię tak jeść na przykład, że macie ten makaron, nie? I sypnąć sobie ten twaróg pokruszyć, posypać to, polać to jakby z rozgrzanym tłuszczem, nie? Wiecie o co chodzi, to masło roztopić na patelni, polać to i cukrem, nie? Posypać trochę. Jest bardzo dobre, ale potem zawsze jakby jestem taki, wiecie, pff, tak jest, jakbym się, nie wiem, najadł strasznie, jakbym zjadł kurwa z 10, nie wiem, kawałków mięsa czy coś takiego, nie? Po prostu, wiecie, to się dzieje właśnie przez węglowodany, nie? Więc pamiętajcie o tym, żebyście jedli jak najwięcej tłuszczy i jak najwięcej białka, to wam pomoże. Po prostu białko jest budulcem jakby mięśni w ogóle ciała, więc jest bardzo dobre. Jeszcze mamy właśnie tłuszcze. Tłuszcze są dla nas bardzo zdrowe, przynajmniej tak mi się wydaje. I też polecam jeść jak najwięcej kalorii, swoich kalorii z mięsa. Dlaczego z mięsa? No bo pomyślcie sobie, Na przykład każdy żyjący organizm ma system obronny, nie? Jak wy wiecie, jak ktoś was chce zaatakować, to od razu garda i napierdala się. Więc każdy organizm ma właśnie system obronny. Każdy organizm żyjący, tak? Na przykład dzik, on będzie uciekał, sarna też będzie uciekać, tygrys będzie walczył, lew będzie walczył, nie? Więc jest po prostu, widzicie, jak każdy organizm ma system obronny, nie? No i pomyślcie teraz o warzywach. Każdy mówi, że warzywa są zdrowe, no i no niby mają rację, nie? Ale warzywa mają coś takiego jak toksyny, czy coś takiego. No po prostu pomyślcie, jeżeli dzik ucieka, jeżeli chcecie go zabić, no to warzywo wam nie ucieknie, tylko będzie chciało was zabić w sposób, który wy nie wiecie, że chce to zrobić, nie? I w ogóle jak ludzie zaczęli farmy, nie? Wiecie, że wrzucili nasionko do ziemi, to po prostu wtedy zaczęły się choroby, nie? I nie jest to jakieś super dziwne. Nie jest to po prostu jakieś super dziwne, że tak się stało. No, każdy organizm chce żyć i każdy organizm ma system obronny, więc po prostu on wydzieli jakąś toksynę, która nie jest super, wiecie, super jakaś szkodliwa, ale i tak jest szkodliwa dla nas. No wiecie, taka mini toksyna, jakbyście dali, nie wiem, ten właśnie, nie wiem, tak 1 miligram jakiejś trucizny, to raczej wam się nic nie stanie, chyba że to jest jakaś <laughs> najsilniejsza trucizna na świecie, ale takie coś się dzieje właśnie, jak jecie warzywa, czy owoce, czy cokolwiek. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo faktycznie jak przestałem jeść warzywa i owoce, to faktycznie jakby czuję się zdrowszym, czuję się lepiej. No, nie wiem, no musicie spróbować po prostu. Nie jedzcie przez na przykład tydzień warzyw i owoców. Spróbujcie, naprawdę spoko to jest. Po prostu czuję się lepiej, nie? Czuję się tak jakby zdrowszym, czuję się tak jakby, no po prostu lepiej, nie? Więc tutaj jest taka, jakby to nazwać. Tutaj macie No i jeszcze oczywiście miałem wam wytłumaczyć, czym jest w ogóle chudnięcie w sposób naukowy, nie? Więc chudnięcie w sposób naukowy znaczy spalanie tkanki tłuszczowej, no to już powiedziałem. Ale żeby chudnąć, musi być na deficycie kalorycznym, czyli deficyt kaloryczny to jest jecie mniej niż wasze zapotrzebowanie. I zapotrzebowanie znajdziecie na internecie, po prostu wpiszcie oblicz, nie wiem, kalkulator zapotrzebowania kalorii, nie? Wpiszcie sobie, wpiszcie tam dane. Oczywiście nie będzie to jakieś, wiecie, super dokładne, ale da wam jakiś taki zasięg, w którym powinniście jeść, nie? I teraz przechodzimy do sekcji ćwiczenia. Mianowicie ćwiczenia Są no, bardzo dobre dla chudnięcia, <laughs> po prostu są, myślę, niezbędne. Ale nawet jak siedzicie, to i tak spalacie kalorie, więc nie mówię, żebyście siedzieli przez 24 godziny, ale jak robicie cokolwiek, to po prostu spalacie kalorie. Tak, no tak działa. Podczas snu spalacie kalorie, co jest też ciekawe. Chyba się ich spala dosyć dużo. No, tak mi się wydaje. Więc po prostu spalacie kalorie wtedy, kiedy po prostu leżycie, siedzicie. Oczywiście jak leżycie, to mniej, jak siedzicie, to mniej. No wiadomo, w sensie no, <laughs> mniej niż na przykład jakbyście jeździli na rowerku czy coś takiego. Ale chodzi tutaj o to, że kalorie to nie jest tak, że kilogram ma jakieś kalorie, nie? W sensie ileś kalorii, bo ma pewnie, ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi mi bardziej o to, że jak macie na przykład, załóżmy, zapotrzebowanie 2,5 tysiąca, nie? A zrobiliście na przykład na rowerku, nie wiem, 10 km i to wam dało około 500 kalorii spalone. To jest tylko przykład, nie jest tak naprawdę chyba, tak mi się wydaje. I po prostu co się dzieje tutaj jest to, że macie 2,5 tysiąca, to jest wasz limit, załóżmy tutaj, i 500 to jest rowerek, nie? Czyli no po prostu on się dodaje do tego i możecie jakby zjeść 3000 kalorii, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, że to działa, bo wtedy jeżeli właśnie, wiadomo, spalicie trochę tej tkanki tłuszczowej, bo będziecie używać, jak robicie jakby ćwiczenie o lekkiej intensywności, to po prostu używacie tłuszczu jako energii, nie? I przez to one się spalają, ale po prostu będziecie mogli zjeść więcej potem, jak zrobicie na przykład to. Oczywiście wtedy sprawicie, że wasze zapotrzebowanie będzie dobre, nie? Ale jeżeli na przykład zrobicie za 500 kalorii, na przykład na rowerku tą godzinę pojeździcie i potem zjecie 2,5 tysiąca, to i tak jesteście na deficycie, bo spaliliście więcej niż zjedliście, co nie? Wiecie, jak to działa. Więc to była sekcja ćwiczenia, nie? <clears throat> No i teraz najważniejszy punkt, czyli jak zacząć i jak nie przestawać. Mianowicie zaczynacie powoli, bo pomyślcie sobie, jak wchodzicie na siłownię, to nie dźwigacie od razu 100 kg na klatę, a to, co robicie z na przykład jeżdżeniem na rowerku, to właśnie to robicie. Więc nie wymęczajcie się na początku. Co ja polecam zrobić osobiście jest, jeżeli chcecie iść na siłownię, idźcie na siłownię, ale na 15 minut. Dosłownie, może maksymalnie 20, może 25, ale maksymalnie tak 20 minut. Po prostu idźcie na siłownię, nie wiem, 5 minut rozgrzewki, to może 25 minut idźcie.
Pojeździcie 10 minut na rowerku i na przykład zróbcie, nie wiem, serię tricepsa i bicepsa i tyle. No, taki plan treningowy na dzień pierwszy na przykład. Na drugi na przykład zróbcie sobie, nie wiem, przykład możecie iść znowu na 25 minut, 5 minut rozgrzewki, zrobić na przykład 15 minut na rowerku dzisiaj, jedną serię wyciskania na klatę i na przykład jeszcze możecie zrobić co? Na przykład brzuszki trochę. Brzuszki mogą być, nie? No wiecie, o co chodzi, po prostu, żeby tak sobie poćwiczyć. I z czasem musicie po prostu ten czas wydłużać. Najlepiej jest co tydzień o 10% po prostu. Czyli na przykład byliście na 25 minut wczoraj, w sensie w zeszłym tygodniu, to po prostu załóżmy macie, no to bez różnicy, bo jak byliście 25 po 25 minut w tygodniu na ileś tam dni, to po prostu idźcie 25 minut w te same dni, tylko 10% więcej, nie? Więc macie 25, to teraz macie plus 10%, czyli to jest 27,5. No czyli możecie iść tak, no 28 minut, no wiadomo, nie? I możecie zrobić na przykład 18 minut na rowerku, wyciskanie na klatę i na przykład triceps, co nie? A na następnym biceps, plecy i tak wiecie. No po prostu, żeby sobie to wydłużać z czasem, nie? Bo rezultatów jako taką, no będziecie widzieć trochę na początku, ale szczerze nie, bo to leci tak. Macie, załóżmy macie taki wykres zrzucania wagi, to idzie tak, nie? I tak do góry. Po prostu to co jakiś czas spada, że budzicie się i na przykład wasza waga jest większa niż wczoraj, a wczoraj była mniejsza, a zjedliście mniej niż wasze zapotrzebowanie, a jutro będzie jeszcze mniejsza, no i to tak się będzie dziwnie robiło, ale to jest, myślę, normalne. Wasze ciało nie wie, co się za bardzo dzieje, musi jakoś to ustabilizować. Z czasem po prostu zrzucicie tą wagę, bo no nie jest to po prostu, nie jest to możliwe, żebyście nie zrzucili wagi, jeżeli będziecie na deficycie kalorycznym i będziecie ćwiczyć, nie? Więc po prostu musicie ćwiczyć, musicie... Dobra, <laughs> zrobię wam po prostu podsumowanie tego, co macie zrobić, więc tak, pierwszym jest oczywiście, zapamiętajcie, że tłuszcze i białka i tam inne rzeczy nie tuczą, nie sprawiają was grubym, tylko węglowodany. O tym pamiętajcie, bo węglowodany są złe. Musimy ich jak najwięcej odciąć. To są po prostu cukry, jakby ktoś nie wiedział, więc po prostu wypierdolić wszystkie węglowodany, nie? Dalej mamy oczywiście Naukowość, czyli czym jest w ogóle chudnięcie. Musicie być na deficycie kalorycznym, żeby spalać więcej kalorii niż macie, żeby wasze ciało używało tłuszczu jako energię do spalania, żeby dojść do tego deficytu kalorycznego, nie? Nie mówię tutaj, żebyście nie jedli nic podczas dnia, tylko żebyście jedli troszkę mniej, na przykład 300 czy 500 kalorii mniej niż po prostu normalnie jecie, nie? Dalej. Co mamy jeszcze? Mamy ćwiczenia oczywiście, czyli ćwiczenia musicie ćwiczyć lekko i zacząć pomału, nie? Zacząć z samą sztangą, jak ja to mówię. I zacząć naprawdę pomału. 15 minut na rowerku, dwie serie i do domu. Tyle wam wystarczy, no i tyle. Więc ćwiczenie jeszcze, no. Więc mam nadzieję, że wam ten proces pomoże teraz schudnąć, zaczniecie sobie. Ja oczywiście przeszedłem przez to trochę inaczej, bo ja zacząłem od razu napierdalać, wiecie, sztangą, nie? Zacząłem ćwiczyć mocno, ale wy tak nie róbcie, bo to naprawdę ja czasem przez tydzień nie szedłem na siłownię, potem znowu. W sensie jestem teraz, gdzie chciałem być, ale myślę, że byłbym tu szybciej i po prostu byłbym większy, jeżeli bym zaczął trochę lżej, niżeli bym chodził po półtorej godziny na siłownię, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc myślę, że to jest lepszy proces, który możecie dla siebie zastosować i faktycznie on będzie dla was dobry, bo pamiętacie, jak się budziliście na przykład zmotywowani, zaczynaliście, wiecie, ćwiczyć, biegać i tak dalej, to na drugi dzień nigdy wam się nie chciało. A na przykład 15 minut, tak, no dobra, nie chce mi się, ale to jest tak mało, że możecie to zrobić, nie? Po prostu. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało i teraz będziecie być w stanie schudnąć, będziecie w stanie w końcu zrzucić te niepotrzebne kilogramy i po prostu cieszyć się życiem bardziej, nie? Także no, jakbyście chcieli, możecie tam kliknąć linka na dole i umówić się ze mną na spotkanie, wtedy przyjdę, dam wam jakąś poradę, jakbyście chcieli. I po prostu zobaczymy, czy mój program coachingowy byłby dla was dobrym wyborem, nie? Także no, dzięki bardzo za oglądanie, do następnego i cześć.